Dzień dobry, cześć. To czwarty odcinek naszych podróży po Polsce i w dzisiejszym odcinku opowiemy sobie o nowej wieży widokowej, która powstała w województwie małopolskim na Pogórzu Ciężkowickim. Ta nowa wieża widokowa znajduje się w miejscowości Moszczenica. To jest kilkanaście kilometrów od Gorlic, więc stamtąd jest najłatwiej dojechać, kierując się właśnie na to miasto i potem do wieży widokowej, ale można także dojechać od strony północnej, czyli od Tarnowa i to już wychodzi wtedy godzinka drogi. Jeśli będziemy na kilkanaście kilometrów od wieży widokowej, to wtedy najlepiej wybrać dojazd od centrum Moszczenicy, ponieważ prowadzi tam droga asfaltowa, a jeśli pojedziemy sobie od Staszkówki, to ostatni kilometr, może coś nawet więcej, jest przejazd ubitą drogą przez las i czasem jak ktoś ma niższy samochód, no to może mieć problem z przejazdem, zwłaszcza jeśli dzień wcześniej popada deszcz. My przyjechaliśmy do wieży w pierwszy dzień świąt wielkanocnych, czyli kilka dni temu. Mieliśmy bardzo ładną pogodę, chociaż zalegał ten pył z nad Sahary, o którym można było przeczytać w mediach, więc też te widoki były trochę ograniczone. Nie mogliśmy zobaczyć dalekich krajobrazów, na przykład Tatr, ale o tym, co widać, powiemy jeszcze za chwilę. Przyjechaliśmy sobie od strony Staszkówki, czyli jechaliśmy sobie kawałek tą ubitą drogą i zatrzymaliśmy się tam na poboczu, bo nie ma tam jeszcze wytyczonego parkingu. Wszyscy przyjeżdżają i stoją wzdłuż drogi na poboczu. I jeśli sobie staniemy tuż na samym początku, zobaczymy szlaban i zobaczymy też wieżę widokową, ponieważ ona znajduje się jakieś dwie minuty drogi od parkingu, nawet może szybciej, nie za wiele jest tam metrów do przejścia. Pod samą wieżę mogą dojechać osoby z niepełnosprawnością, jest tam wyznaczony parking. I podeszliśmy sobie do tej wieży, nie było tam nikogo, dopiero potem przyjechali inni turyści i weszliśmy sobie na samą górę. Wieża wydawała się bezpieczna, więc nawet osoby z lękiem wysokości mogą spróbować tam wyjść i jest duże prawdopodobieństwo, że wyjdą sobie na samą górę. Na dole znajduje się taras, ale najlepiej jednak wyjść na samą górę i zobaczyć to, co widać. A widoki są odległe, bo tak jak mówiłem, można zobaczyć stamtąd Tatry przy dobrej widoczności, Ale są także krajobrazy na Gorce, czyli też bardzo daleko. Jest także widok na Beskid Sądecki, Beskid Wyspowy, Beskid Niski, ponieważ on znajduje się po sąsiedzku, a także oczywiście na Pogórza, głównie na Pogórze Ciężkowickie, bo cała wieża znajduje się właśnie na Pogórzu Ciężkowickim. Niedaleko też jest miasto Ciężkowice i słynne skamieniałe miasto. Wieża widokowa w Moszczenicy znajduje się pod szczytem Wiatrówki mierzącym czterysta trzydzieści jeden metrów. Ten najwyższy punkt znajduje się po sąsiedzku w lesie, a wieża widokowa została postawiona tutaj, gdzie mamy zabudowania i tutaj, gdzie było większe, można powiedzieć, pole do manewru. Przeczytaliśmy w internecie, że można zobaczyć stamtąd Bieszczady oraz Kraków, ale według nas jest to mało prawdopodobne, ponieważ jeszcze po drodze właśnie jest Beskid Niski, który może ograniczać widoczność. Spod wieży na pewno nie widać Bieszczadów, ale z ostatniego piętra być może, tego nie jesteśmy pewni. Może uda się trafić kiedyś, jak będzie świetna przejrzystość, więc być może te Bieszczady sobie obejrzymy. Wejście na wieżę jest bezpłatne, nie obowiązują żadne bilety wstępu i wieża widokowa jest czynna całą dobę. Jeśli przyjedziesz do Moszczenicy na wieżę widokową, to przy okazji warto zobaczyć także kilka ciekawych miejsc w okolicy. A są to na przykład cmentarze wojenne, Ciężkowice, gdzie znajduje się skamieniałe miasto. Polecamy też miasto Biecz oraz same Gorlice, bo do nich jest tylko kilkanaście kilometrów drogi. Nie możemy także zapominać o wieży widokowej w Bruśniku oraz Bobowej, gdzie znajdują się słynne koronki, takie jak w Koniakowie. Także serdecznie polecamy. Opis wieży widokowej w Moszczenicy znajdziesz już na naszym blogu. Teraz powinien pojawić się link, ale zamieszczam też link do wpisu pod tym filmem w opisie, także serdecznie zachęcamy, żeby przeczytać, poznać szczegółowe informacje, bo jest tam sporo zdjęć. Są także podane współrzędne parkingu, które ułatwiają dojazd. To już tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Zostaw łapkę w górę, daj znać w komentarzu, czy już tutaj byłeś, czy dopiero się wybierasz. Bo my, gdy wrzuciliśmy informację o tej wieży widokowej, to zaraz dostaliśmy wiadomość i piękne zdjęcie, na których widniały Tatry, więc jest okazja te Tatry zobaczyć, a może właśnie już je widziałeś. Zasubskrybuj także nasz kanał, to pozwoli nam się rozwijać i docierać do jeszcze większej ilości osób i tych osób, które już podróżują i być może do tych, którzy chcą zacząć podróżowanie i szukają właśnie pomysłów na takie małe mikro wyprawy. Do zobaczenia, cześć!